Okej, tak, ja czasem jadę tubą najgorszego respa. To robimy tak, dwie ebole tutaj. Chiefem spróbujesz mi wjechać za ruskikami, robisz mi tutaj pestki. Dwie VZ za corner, nie gracie agro, nie wjeżdżacie mi tutaj, a dopóki wam powiem. Stoicie tutaj, robicie pestki, jak oni będą sobie wjeżdżali. Jeden CS tutaj, reszta CS-u wjeżdżacie mi za budynki. Dwie beczki, 907 woda.
Ja mam spota beczką.
To jest woda, to jest woda, to jest woda, to jest woda, tak, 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 nice! Jedźcie, jedźcie, jedźcie!
Cik.
Zabijcie ten czołg, zabijcie ten czołg. Wiecie,
Cik.
Nie wie, on o nas nie wie.
Ta, ta, ta. Chodź, chodźcie.
Dałem.
Wjeżdżajcie, bolki, wjeżdżajcie na chwilę.
Ej, beczką trzymaj, beczką trzymaj pechy, beczką trzymaj pechy.
Artę mają.
Chodź, chodź, chodźcie.
Wjeżdżajcie na chwilę, wjeżdżajcie na chwilę, wjeżdżajcie na chwilę, bolki, ten bolki.
Jeden zostaje w kamieniu.
C.
A, to mają dwie arty, mają dwie arty!
Ej, graj tym CS-em.
Rotują, rotują, rotują. Bartek, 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 chodź, chodź, chodź.
CS-em musisz grać, bo my beczkami tu jesteśmy trochę, wiesz, bez.
Nice. Teraz to, tak, Beczki strzel, beczki strzel.
Ale będą pechy.
Teraz są za róbcie damage to.
Isla, Isla.
907.
One shot, one shot, one shot, one shot, one shot. Skończcie, skończcie, skończcie. Tylko M60.
60.
Jedźcie już, jedźcie już.
O ty!
To mamy bitewkę na odcinek, to na pewno. <laughs> Teraz. Ojej.
Destrukcja, kuźwa.
Martami. To jeszcze 2-6 1 grali.
13K.
Zutylizowaliśmy ich.
Siema. Siema koniku. Siema koniku.
Kurde.
Pobijam perków na koniu na tarnowanie.
Z nimi.
O Jezu kochany.
Chłop w szoku może był.
W 14 grali, w 14 grali.
Zombie bot zginął jak zawsze.
Nie, nie, to przegrali, bo w 14, no sorry.
No tak, jakby nie to, to by wiesz, to by tu mieli.
Ta jedna osoba zrobiła 20 tysięcy.
Ja pierdzielę. Ale dostali takie łomot, kurwa.
Ja pierdolę. To było dobre.
I zombie chce grać heala. Czajcie to, że zombie chce grać heala.
O, Hila! Hila grają, panowie.
Ale iloma tymi CS-ami?
Nie, nieźle.
Git jest git, jest git.
Czemu się zatrzymał Stachu? Stachu!
Wjeżdżamy, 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 jedziemy, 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 jedziemy.
Stachu tam się zatrzymał.
Jeden czołg na corner, reszta wjeżdża.
To Stachu na corner, Stachu na corner, dobra.
Cichy!
Ja zostaję.
Teraz róbcie damage. I ja jabolkami spróbujcie wjechać na chwilę.
No, ebolkami podjeżdżajcie już.
Ale zombie wyrwał.
To Bartuś, kasujemy 2-3-0, dawaj.
To to.
2-6-0 wyjeżdża.
Okej, robicie go, jest na hita?
Ale
Nice, na hita. Nie pikuj, zombie, what the fuck? Chuj pikujesz na
Oni tak nie jadą, chodź tą beczką już.
Kozetki.
Oni się uleją tu, oni się uleją.
On 260.
Ta, Bartek skończy, ja dam dwie.
Jak oni nie wiedzą, co ze sobą zrobić, oni jeżdżą w kółko dosłownie. Takie smutne.
Ej, na traku, na traku. Nice.
Wjeżdżamy tu byka, wjeżdżamy tu byka, wjeżdżamy tu byka. Tu jest
277, 277.
Tu jest safe kapowanie, gdzie jestem?
O Boże, o Boże.
Chodźcie, tu jest safe.
On się już obraca! <laughs> On już nie wie, on już nie wie!
Dajemy im pięciu, dajemy pięciu.
O chuj,
O kurwa, rykoszet.
Chłop w szoku może jest.
Nie dajemy pięciu.
Halo.
Jezu, jaki to jest pogrom!
Ja pierdzielę.
Nie dawajcie fragu, nie dawajcie fragu.
Ej, dosłownie! Chłopy przyjechały, żeby nas spuszować, potem zawrócili się i zaczęli uciekać. <laughs> Ja pierdzielę.
Z golda nie strzelałem, tylko kurwa z PP.
To taktyka jest Boża!
Ale na taki Eloklan to działa, ale zobaczysz o
Chłopie, to działa, chłopie, to jest taktyka, kurde, jest 1500
Zombie, ty się nie wypowiadaj na temat taktyk, co?
To Daki grał leciutko, zmodyfikowaną wersję. I wygrywał chłopie na tilty, tak o.
No Daki grał Dego, on tam miał te 277, nie? Na wodzie. Dobra, cicho, ej, fokus, gramy, fokus, cicho, cicho.
Fokus, gramy.
Okej, robimy takie coś. Standard, ebolki tu, z chiefem za kamień, wieczki plus 907 tutaj, Dominik, ty mi krosujesz na K1, dwie VZ-ki tutaj gracie safe, 1 CS tu, reszta budynki.
Tak jest. Że ty to, jeszcze raz powiedziasz.
Tak jest, kapitanie.
Tak, szef!
Nie słyszałem.
Lepiej jak zombie to pojedzie K1?
Nie. Nie.
Zombie jeszcze zepsuje.
Plus, plus.
Tam się chyba nie da zepsuć, ale okej.
Da się.
Ale zombie.
<laughs> Zombie potrafi.
Nie zablokujcie się plecami tu.
Czemu mamy CS? Czemu mamy tutaj CS?
Proszę tutaj cicho być.
Czemu nasz CS jest tutaj?
O, ja paliwko jeszcze mam.
Bartek.
Brum.
Ja nie psuć bitew.
Oj, kurwa.
Gramy standard, jedziemy, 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 musimy.
Cichy!
Zlagowało mnie!
No!
Sorry, zlagowało mnie.
No taki lag.
Jezu.
Okej, już jesteśmy, fuj spóźnieni jesteśmy.
Sorry. Poradzę.
Fuj spóźnieni jesteśmy, fuj spóźnieni jesteśmy. Kurwa, Jedziemy, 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 wjeżdżajcie, wjeżdżajcie bolkami, ty róbcie damage, róbcie damage.
Dobra, gram, ej, oni się cofają już.
Beczkami jeden.
Oni to ogarniają, oni to ogarniają, co się dzieje.
No.
Wiem, że ogarniam, bo jesteśmy spóźnieni, kurwa.
A my teraz zaswijemy beczkami.
Dobra, nie ogarniałem, bo się wracają po krosie znowu.
Okej, teraz S, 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 1200, 1200.
Jest git. Beczkami, beczkami.
200, 200, 200, 200 CS.
Chodźcie beczkami.
Skończcie tego CS-a!
Nice.
Nice.
Kolejny jedzie, agent. 7, 7, kurwa!
Jedzie, jedzie, Na hita, na hita, na hita, nice.
No.
Nice. 1100, 1100, 700.
Sorry, sorry, cichy.
Na hita.
200, 200. Skończcie 200.
Już kurwa, serio.
Dawaj to, dawaj to, dawaj to.
Ja skończę.
Gdzieś nice.
Taktyka jest tak zajebista, że nawet.
Cicho, Michał. 900.
900, 900, nice. Już po 277, już 277.
Kończę.
No i co nas na bitwy nie brał?
Ta taktyka jest tak zajebista, że nawet jak zepsujemy, to i tak wygrywamy. Oni są full boosty. <laughs> Oni są full boosty.
Jest.
Kto umie lepiej rozstawiać? Kto? No kto? No kto?
Ska, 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 ska.
Nokte.
A Skanio.
Skanio Juty.
Ej, żebyśmy to zrobili lepiej, to może niech Paweł napisze,
Każdy wiaska, wiesz, o co chodzi?
Ja napiszę mu, było brać zatokę.
Nie, abyś mu było kampić.
<laughs>
Chłopie, byliśmy spóźnieni tak bardzo, oni nawet nas kontrolowali, bo się
Ej, Aska, może Paweł napisze, że on rozstawiał.
Nie, nie, nie.
Nie, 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 niech powiem.
Napisz ja rozstawiam. Napisz ja.
Sorry pany jak coś, ale zlagowało, nie moja
Dobra, full boosted na dostali.
Cichy, cichy, zobacz. Zlagowało cię i to nie ma żadnego znaczenia, bo ta taktyka jest zbyt dobra po prostu na to.
Ale jakbyśmy przejebali, to by było przeze mnie.
Full boosty. <laughs> No tak, no tak.
I oni się nawet nie cofali, oni się...
No.
O kurwa! Dobra, wszedł zaawansowany, jest dobrze.
A, ale łatwiutko. Jezu, ta taktyka jest tak mocna, ja pierdzielę.
Aha.
Ej, ja mam turbo, mam paliwo i ten bus nasz prędkość, ja pierdolę.
Nice. No to będziesz chłopie.
Jak
Papa, tak spierdalasz ode mnie. Jest git.
Ja zestawę wziąłem.
75 po płaskim.
Ja też mam na beczce stawę.
I skracacie, tylko się nie zablokujcie. Okej, to jest heal.
No, S, dobra, S.
Dobra, nie jest S.
Nie, nie, nie.
Cicho!
Gramy.
Okej, oni nie robią przestrzału, oni robią gówno. Nice! Nice!
Chodź beczko do VZ.
Cicho!
Cicho.
Fokus, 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 fokus. Okej, oni robią przestrzał w to, więc są spóźnieni.
The fuck?
Niech jeden czołg, jeden czołg, jeden czołg, jeden czołg tylko.
Dobra, Dominik, Dominik.
Reszta budynki, reszta budynki, reszta budynki, reszta budynki, reszta budynki.
Dobra, Oliwier.
No kurwa, odbiłem się od bo od tyłu wieży bo się odbijam.
Wjeżdżają, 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 wjeżdżają.
Dobra, Michał, robimy tu damage.
Cifa, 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 cifa będzie.
Kwalifikujesz.
Ej, 1500, 907.
Szybko.
Ej, halo.
Nice, nice, nice.
700, 700, 700, 700.
Ebolki heal, ebolki wjeżdżajcie, ebolki wjeżdżajcie.
Nice.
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 Ebolki wjeżdżacie, ebolki wjeżdżacie.
Kurwa.
1000.
Tam są dwa. Okej, teraz chief, teraz chief. Nice, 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 nice.
1000, 1000,
Oni repuszują 907, 907.
Fokusujcie te 907 tam.
Na 1000 jest, na 1000 jest, dobra.
Popaliłem.
No, nice.
Spali się.
Nie spali się, bo mam perki. Repuszujemy tylko 1400, chodź!
Ej, ej, Bartuś, bo nie mogę.
Repusz, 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 chodź!
Musicie zrepuszujcie 907.
Chodź, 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 chodź,
Kurwa mać.
Okej, jest git, jest git, jest git. Nice, zabicie to, zabicie to. Zabijcie te czołgi kap, zabijcie te czołgi kap, zabijcie te czołgi kap! Kap, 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 zabijcie jej kap! Zabijcie jej kap, zabijcie jej kap!
Triple cap, trzech na kapa, trzech na kapa!
CS na healu nie skapują.
Przeładujesz?
Trzech na kapa!
Ja mam sekundę.
Nie, nie ma ludzi, nie ma ludzi na kapa.
Jest! Zabicie, zabicie. Zabicie,
CS dojeżdża, CS dojeżdża. Ej, C, wcelujcie się w CS-a, wcelujcie się w CS-a.
Tak, on wjeżdża, jest na hita.
Nice.
Chieftain jest wyłączony z walki.
Nice.
Okej, tak,
Paweł, CS, Paweł, CS z przodu.
Zombie, nie pikuj!
Zombie, po chuj pikujesz znowu.
No i gówno.
Zjedźcie z kapa, zjedźcie z kapa, zjedźcie z kapa! Bo ten Cesa macie nam idzie. Kurwa, co ty robisz, zombie?
Zombie, nie wiem, co robisz.
No ty mówisz zjedz kapa.
Tak, tutaj safe!
Przegraliśmy to.
Chill, chill, chill! Aska chill, proszę.
Wysadziłem! Wysadziłem!
Nice.
Oliver, ile masz? Kiedy masz
Nice.
Ja mam jedną.
Zabij, zabij go, zabij go.
No reloaduj!
Zabij, zabij.
Reloaduję, reloaduję.
No to cofnij się tu, cofnij się tu, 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 tu.
Nice, nice, dobrze, dobrze.
Nie!
I puścicie to, czy puścicie tego CS-a.
Ja mam jeszcze 15 sekund.
No to poczekaj Paweł na niego i puścicie CS-a na górze. Paweł przyjmie i beczka, albo no odwrotnie.
Ja przyjmę Paweł, ja przyjmę Paweł, ja przyjmę.
Beczka ma przyjąć, beczka przyjmuje.
Paweł, 7 sekund, 7 sekund.
Nice, nice, pięknie.
Nice!
5,
5 sekund. Dobra, chodź, chodź.
3.
Push, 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 push.
Actually no, niech Oliver idzie z prawej, lewej, Paweł idzie z prawej.
Nie, nie, razem, razem musicie, razem muszą, razem muszą.
Dobra, dobra, Tylko żeby on nie zjechał, żeby nie zjechał, nie, chill.
On zjechał,
Walmar
On zjechał, on już zjechał, on już zjechał, on już zjechał.
Na pewno zjechał.
No. Jest głupi, jest głupi!
Nie zjechał. Jedźcie, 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 jedźcie.
Nice.
Nice.
Na dwie?
Nice.
No, Oliver.
Nice.
Masz lepszy.
Jest!
Ładuję beczką.
Mamy to!
Cicho.
Cicho, cicho, cicho.
Piorun kap, piorun kap, piorun kap.
Nie, czy nie może kapować, bo ci.
Nie, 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 nie.
Jest.
Palmar jest pewna.
Pięknie.
Pierwszy skok!
Oli, czy Bartek jest jebanym MVP?
Ej, ej, patrzcie, ej, zobacz sobie, oni mieli tego, oni mieli
No, jeden Bartek.
Wysadziłem CS za 1500.
Dobra, pany, mamy pro...
O, To wygrało, to wygrało.
Teraz
Ej, oni mieli tego, oni mieli chłopa, który miał trzecie miejsce na Clan Rivalsach.
Aska, Aska, jesteśmy najlepszym klanem w Europie, znaczy co? Skupienie. Znaczy kurwa skupienie, to jest kupa.
Ale nie, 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 nie! Skupienie, Paweł, zamknij mordę.
Okej, to tak, CS, który kosuje, to jest Dominik. Dominik ma fajny resp ogólnie. Dominik, ty kosujesz tutaj dwie beczki 907, dwie bolki od dołu, Chiefem zajmujesz mi to, dwie fozetki tutaj defensywnie, tylko jeden CS. Widzicie tutaj bardzo często dwa CS. Mówię cały czas jeden, jeden tą dwa. Jeden CS wystarczy tutaj, reszta budynki.
Najbardziej z tyłu CS staje.
Ja jadę to.
Najbardziej z tyłu CS. Tam nastawić.
No właśnie. I reszta bierzemy budynki.
Co już na paliwku napierdalam.
Halo, Vox! Halo!
Vox!
No kurwa.
Oddychają?
Vox, lufą ruszasz, jedź, W.
Nie dyszy, nie
Nie, to było
Już, już, kurwa, sorry. Ja pierdolę.
Jezu, Vox.
Dysz.
Teraz dostaniesz więcej na krosie, wiesz o tym.
To niech nie wjeżdża w pierwsze tempo, to o kurwa.
Co to jest?
Busta ma.
Spota ma, by the way. Ej,
Busta
A nie grają.
spota ma.
Niech nie wjeżdża, nie wjeżdża.
Nie wjeżdżaj Vox, nie wjeżdżaj Vox.
Nie wjeżdżaj.
Nie wjeżdża.
O, Garbatek wbignął.
Chieftain tu, na dole, w krzaku. Tak,
Weź Bartek do lewej odbij, do lewej.
Jest.
Tak, ona ginie, ona ginie, ona ginie.
Halo.
Musimy wjeżdżamy w budynki, jest git. Wjeżdżamy w budynki, jest git.
<laughs> Respirator mu wyjebało.
O, jedzie coś.
Zombie! A, czołg, a, minus.
Ej, spadł,
Kończę.
Nice.
Nice.
Oliwier, respirator się wyjebał.
Dobra, ładuję, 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 ładuję.
Ja
Gramy teraz pod nasze,
Koń jedzie, koń jedzie, koń jedzie, koń jedzie. Na traktor.
A ja mam 10, ja mam 10, ja mam
Wyjebać
Nie.
10.
Pikujcie.
To trzeba sklipować, to trzeba sklipować.
Czemu pikujecie, gostek wszyscy, czemu pikujecie?
Nie pikujcie, kurwa. Co jest takie trudnego?
Tu CS jest plecy, plecy C.
Teraz pikujemy, zabijamy konia.
Dzik mi wyjebał.
O, dobra, on się spali sam, on się spali.
No i-
Nice. I wiesz, zjeżdżamy stąd, wjeżdżamy w dzikę, dawaj.
Vox zjedź na dół, Vox zjedź na dół, tą.
No to tylko dzika, dzika D.
Dawajcie w kurwę pierdoloną.
O, chodź Polaka, Bartek, chodź Polaka.
Co ty robisz?
Aha, rykoszet.
O, dobry. Dobry Bartek, dobry. Dobra, daję dwie Polakowi.
Okej, jest minus. Jest git.
Na hita.
Okej, patrz na HP, patrz na HP,
O!
Kulon zabijesz, nie?
patrz na HP, patrz na HP. To jest deklasacja.
A, hopie, z deklasacji.
Oni-
A wysadzam tego husarza. Aj, nie poleciała muraka, kończę.
Ale zrobili 5 fragów na lasu. O.
Wyjebane. My się, Nasze
Bo busy mieli.
Stalowe bractwo.
I nasze CS-y zamiast stać w budynkach safe, pikowali i zbierali ciągle za 1000 za free.
Nie wiem, ja mogę trafić leopardem, bo ten CS nic nie trafia.
Każdy-
Ej, ale tej WZ się respirator odłączył.
Nie, nie, lepiej tam CS. O zobacz, jak ci spełni Leoparda tutaj, to chłopie, jak stosujesz? Lepiej mieć wszystko full CS.
Paweł, bo ta WZ tam chciała chyba wjechać i na wieżę napikować tam na przyjeździe, co nie? Jakoś coś tam.
Tak, chciałby. Oni boosted byli full?
Nie, Czterech.
Nie no, tam kilku było, nie?
Bo mi się nie pokazuje jak coś.
Czterech mieli na boostach.
Ale rozpierdalamy dzisiaj.
No, bo kopalnie są, moja jebana kurwa mapa. Pierwszy dzień kampanii.
Dajcie mi na tarana tego CS-a.
Ja jadę.
Pierwszy dzień kampanii mówiłem. W pierwszy dzień kampanii.